Ten.
Siemanko wszystkim, jesteśmy w lesie i zaraz się echo poniesie. Tu idzie mój dobry koleżka Paweł z kanału Gdyby, bo gdyby,
To ja. Gdyby, bo gdyby babcia była dziadkiem, to miała wąsy.
nieważne, walim na walim, walim pis, Pawcio.
No tak jest.
<laughs> A tam idzie ekipa wykolejeńców. Chociaż ja jestem kolejarz, Paweł jest kolejarz, ale
Tak, i tam też jeszcze wśród nich idzie jeden kolejarz, jeden specjalista od y, mebli, jeden specjalista od palenia głupa i jego syn.
tak. Specjalista od...
<laughs> Nie no.
Nie no, nie.
To, to nie, to, to nawet nie było zabawne.
To nie było tak. A, to było takie na luzie.
Ale tak, ale Radek się nie obrazi, bo to jest dobry chłopak i...
Tak. Właśnie. Kiki dziki.
Ja jeszcze nie obudziłem się.
Nie, to Kiki dobry chłopak!
Ekspert. Eks, eks, ekspert od dziur.
E! Gadają na blokach! Kiki dobry chłopak!
Dobry chłopak jak śpi.
Tak śpi.
Także jesteśmy sobie, idziemy sobie na sztolnię upadową.
Dawida, nie?
Idziemy tak, na Dawida. Yy...
Dawid i
Dawid, bo to było trzech braci. Był tak. Dawid, Gustaw i braci się nie traci.
no, także,
Zwłaszcza ten trzeci mi się bardzo podoba.
także taki mamy leśny klimat. No, także pozdrawiamy z takiego fajnego miejsca.
Góry Chełmiec, tak?
No, masyw górski Chełmca to jest.
Tak, z masywu góry Chełmiec.
Nie mogę złapać Radia Maryja i się denerwuję, a leci mój ulubiony program. Spróbuj pomyśleć. To jest felieton doktora Zbigniewa Hałata. Bardzo nie polecam.
O, nie wiem, ja nie mam radia ani telewizji.
Ty masz, ty masz R T E tam u siebie.
E,
To jest Radio Telewizja Iran. To irańska telewizja jest. I tam od rana do nocy lecą te Allah Akbar.
Al Jazeera, tak?
Al Jazeera to w Katarze jest.
nie, no to, to wy sami widzicie, banda wariatów pozytywnie zakręconych. Także pozdrawiamy z tego fajnego miejsca. Trzymać się.
Trzymajcie się i, i, no i, no i nie puszczajcie się.
No to nie, nie, kategorycznie nie. To na razie, relacja będzie potem.
Felieton, spróbuj.
Taki mamy fajny klimat na starej linii kolejowej łączącej Szczawienko z Boguszowem. Linia, która szła do Kuźnic, która była zelektryfikowana. Także klimacik jest fajny. Torów nie ma, chociaż pamiętam za dzieciaka, jak tu były tory. No ale to rozebrali, ukradli, zniszczyli. A tutaj zaraz dojdziemy do fajnego takiego mostu kolejowego. Michał, zostaw drzewo.
Tak, tak, to było zelektryfikowane. Tędy, tak. Także leśny klimat. Michu sobie tam drepta. A my mamy dzień w terenie. Ekipa sobie idzie z przodu. Radek Kiki. Paweł z kanału Gdyby, bo gdyby. Gdyby walim, walim, walim pis, jak mówi Paweł. Ale jest fajnie, jest fajnie. Miły chłodzik. Także akcja, eksploracja. Dzień kolejny. Że będzie się działo. Także pozdróweczki dla wszystkich, którzy siedzą w domach. Ruszcie tyłki. Uderzajcie w teren, bo warto poobcować troszeczkę z naturą. No jest trochę bagienko, kurczę, ale to jest mały pikuś. Damy radę. Także lecimy sobie przez las. Są dwa fajne tematy dzisiaj. Chłopaki na grubo chcą wbijać w dziury. W sumie ja też może wbiję, bo mam lampę, którą znalazłem. Szukałem jej od pół roku. Także pozdrowionka z takiego oto fajnego miejsca. Jest klimatycznie. Także pozdrawiamy wszystkich. Pozdrawiamy wszystkich?
Tak.
Wszystkich pozdrawiamy. Tak, nie będziemy lecieć tutaj imion, imionami, bo to by szło.
Nie, musimy wymienić.
Trzymać się, do usłyszenia, hej.